Broń, która miała wystrzelić nawet po śmierci Stalina. Pod koniec życia dyktatora radzieccy generałowie pracowali nad projektem, który miał zagwarantować jedno, że Związek Radziecki odpowie nawet wtedy, gdy nikt już nie zostanie przy życiu. W tajnych laboratoriach i sztabach powstawała koncepcja automatycznego odwetu, systemu, który po wykryciu ataku jądrowego sam wysłałby rakiety w stronę wroga. Bez człowieka, bez rozkazu. Stalin był przekonany, że Zachód planuje jego zniszczenie. Żądał planów ostatniego przycisku, który zapewni, że nikt nie przetrwa pierwszego uderzenia. Po jego śmierci projekt zamrożono, ale idea przetrwała. W latach 80. powróciła jako Dead Hand, radziecki system zagłady, który naprawdę istniał. To był sen Stalina, świat, w którym nawet śmierć nie kończy rozkazu.